Witam was, to ja, Lotaros, i rozpoczynamy drugi odcinek z serii Let's Play Minecraft. Jak widzicie, troszeczkę się rozbudowałem, troszeczkę sobie powiększyłem moją, znaczy powiększyłem, wykarczowałem dużo liści, oświetliłem troszeczkę mapkę, zdobyłem sobie troszeczkę zwierzątek, zbudowałem sobie mój pierwszy domek, co tam jest, tam chodźcie, wam pokażę. Czekajcie, tylko coś zrobię. Oj, nie to, Jezu. Rozjaśnimy troszeczkę. Jak widzicie, to kopałem sobie coś. Kopałem sobie kobel. Gdyż mam projekt już na super dom, ale przedtem chodźmy spać. Nie wiem, czy dźwięki nie będą troszeczkę za głośno, dlatego je ściszę. To powinno być wszystko miodzio. A więc dobranoc. Niam, niam, niam. Dobra, wyspałem się. To chodźmy, zabierzmy się za pracę nad moim domem. Myślę, że... Patrzcie, trochę tego dokopałem. Myślę, że wy będziecie oglądali to, co zaraz zrobię w tempie przyspieszonym. Dlatego też zaraz sobie posłuchacie przyjemnej muzyczki, która pewnie będzie w tle zaraz lecieć. Patrzcie, mam sadzonek, hehe. Coś jeszcze mogę wam ciekawego powiedzieć? Tak, mogę wam coś bardzo ciekawego powiedzieć, słuchajcie. Może mam sobie tylko to. Chodźcie, zobaczycie. Tutaj, jak się przechodzi, to czasami gra wydaje taki dźwięk i niektórzy mówią, że jest spawner. O, i słyszycie? Czekajcie, podgłoszę wam. Na maksa. I teraz ci. Słyszycie szkielety? Słychać szkielety. Jestem święcie przekonany, że tu gdzieś jest spawner szkieletów. A jak jest spawner, to sobie zrobimy ekspiarkę. Dobra, okej. Słuchajcie, to ja się zabieram do pracy, a wy sobie w międzyczasie poglądajcie, jak to mi pięknie idzie. To miłego oglądania.
Na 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 na. Na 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 na. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still have it like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. Act like you know Rico. I know what Don't know, touch them up and go. Uh-oh, cha-cha-ching ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. Still love you like that. Extraordinary, juice like a strawberry. Money to burn, baby, all of the time. Cut to fit, that's me. Fit to cut the shit. Come juggle with me, I say every time. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that. Na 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 na. So we do it, man. Na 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 na. Hey, start like a jack rabbit, finish in front of it. I'm the 90s Jack, that's it. Understand? I'm the daddy of the Mac, daddy. Is a lucky thing God made me. Ain't no homie gon' play me. Top celebrity man. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone test will hear the fat lady sing. Act like you know G-Go. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Uh-oh. Cha-cha-ching ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. Na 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 na. Yeah, man. So what do it? Na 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 na. Right? Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up all crew bow, yeah. But still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical danger. Big up the crew in the area. But still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. I'm a living, I'm a danger. Still love you like that. Hey. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
I've been caught stealing once when I was 5. I ain't just stealing. It's just as simple as that. Well, it's just a simple fact. When I want something, man, I don't want to pay for it. I walk right through the door. I walk right through the door. Hey, all right, forget five. It's mine, mine, oh mine. Hey! Yeah, my girl, she's one too. She gonna get her skirt, stick it under her shirt. She grabbed a razor for me, and she did it just like that. When she wants something, man, she don't want to pay for it. She walked right through the door. Walk right through the door. Hey, all right, forget five. It's mine, mine, oh mine. Let's go.
Sat around the fire, sat and laughed.
Okej, witajcie po krótkiej przerwie. Jak widzicie, część główna mojego domu jest już ukończona. Tak to będzie na razie wyglądało. Potem mam plan tutaj zrobić jedno odejście takie, tam drugie, tam trzecie, a tam będzie czwarte. Co stworzy taką fajną, wiszącą budowlę. Ja lubię w ogóle takie powietrzne budowle. Jak widzicie, trochę sobie zmieniłem render distance, dlatego że... O, słońce zachodzi. Dlatego, że strasznie mi się gra zacinała. Nie mam pojęcia dlaczego. Chodźcie, się prześpimy. Sobie łyka wezmę kawy. Okej. A więc tak to wygląda, jak na razie. Trzeba jeszcze jedną przeróbkę zrobić, dlatego weźmiemy sobie to drzewo. To już postanowiłem robić na wizji, bo nie wiem, co jeszcze dzisiaj mógłbym zbudować. Na pewno nie będę robił dzisiaj dalszych części tej budowli, gdyż nie starczy nam czasu. Okej. Dobra, jak to teraz zrobić? Chyba wiem. To trzeba zniszczyć. I tyk, tyk, tyk. I tyk. I tutaj będzie to samo. Co jeszcze mogę wam fajnego powiedzieć? Słuchajcie, sorry, że w ogóle takie tempo mam budowania dzisiaj, ale jest już trochę późno i jestem troszeczkę zmęczony, a muszę to nagrać. Postanowiłem nagrywać to w nocy, jak będą wszyscy spali, żeby nie było żadnych dźwięków spoza gry. Nie starczy mi pochodni. Kurczę, zapomniałem podgłosić dźwięki. Okej. Oj, nie wiem, czy za głośno nie będzie. O, teraz powinno być dobrze. Okej. Wyłączyłem dźwięki, żeby podczas jak będzie leciała już muzyka, to żeby się nie zlewała muzyka z przyspieszonym głosem kopania. Chodźcie, trochę pochodni trzeba dorobić. Podobne zdjęcie domku widziałem w internecie. Troszeczkę postanowiłem zrobić podobny, ale nie taki sam, dlatego go troszeczkę przerobiłem. O.
O kurde, no nie ten guzik. Miałem shift wcisnąć, wcisnąłem E. Dobra, ten patyczek tam sobie fruwa. Zauważyliście, że teraz jak upuszczamy jakiś przedmiot, to one się już nie są tak rozsypane, tylko tak ładnie się stakują. Patrzcie teraz na pochodnie. Widzicie, one już teraz tak ładnie są ułożone, a kiedyś to były tak rzucone byle jak. Nie wyglądało to zbyt pięknie. Czyli mi się wydaje, że to jest za ciemno jest. Ale to później. Tym się zajmiemy później. Tutaj jeszcze spał nie będę. Na razie tamten domek, co mam, to w tamtym będę spać. W tej mojej pierwszej chatce. O, gdybym miał ciemne drzewo, to i ciemne drzewo by było. Ale nie szukałem, naprawdę łaziłem po tej mojej mapce, szukałem jakiegoś ciemnego drzewa, ale niestety się nie udało znaleźć. Okej. Super. Okej, jest fajnie. Chodźcie jeszcze do workbencha na chwilę. I skoczę teraz do skrzynki. Opla, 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 opla. O, tu mam patyczki. Mam trochę płotków. Ale trzeba zrobić więcej. Ale nie, tych szkoda. Okej. A tak mało tego wychodzi. To zróbmy po 5. No to po 6. Co zrobiłem po 6 normalnie. Patyczków mi zabrakło. Dobra, 15 chyba starczy. Słuchajcie, ściągnąłem ostatnio tego program, który się nazywa MC Patcher. MC Patcher, tak się on <clears throat> nazywa. I ten oto program pozwala na wgrywanie teksturek. O, będzie dobrze, mam akurat jeden klocek do przejścia. Jak mówiłem, nie starczy. I wgrałem sobie teksturkę 256 na 256. I słuchajcie, szczęka mi opadła, jak zobaczyłem grafikę w Minecrafcie. Normalnie aż miło było popatrzeć na takiego Minecrafta. Ale nie będę nagrywał na tamtej teksturce, bo straszne lagi miałem. Nie wiem, co jest z tym komputerem. Tutaj chyba pochodnia była źle postawiona. Tu. Nie, teraz fajnie, fajnie to wygląda. Bo nie jest taka jednolitość tego kobla. Będę wychodził tu stąd. O, zobaczmy, czy to będzie przeszkadzać. Nie, to nie będzie przeszkadzać. Tak, będę wychodził tutaj, o. W sumie tutaj też można dać.
To tutaj niestety musi być ta pochodnia. <clears throat> O, i tak o. I jest fajnie. Teraz trzeba dać trochę jeszcze pochodni. Ja na środku się da, żeby było jeszcze jaśniej. O. I tak, słuchajcie. Tutaj idzie środek. Środek jest tutaj. Siup, siup. Tu będzie od razu magazyn. Stąd jak będę wychodził, to będzie taki tunel i będzie podobne coś takiego, tylko że już bez tych całych schodów i tam będzie właśnie magazyn. Tak, tutaj będzie magazyn. O. Gdzieś tutaj podejrzewam, że będzie moja sypialnia. O tak, tutaj będzie moja sypialnia. No, tutaj będzie sypialnia. Tutaj podejrzewam, że będzie... Tu będzie enchant. Jeśli uda mi się go znaleźć. Tutaj widzicie, klocki dirtu stoją, to będę potem wszystko muszę tutaj wyrównać dirtem, żebym miał właśnie miejsce na ten. To sobie później trochę dirtu będę musiał wykopać. I w czwartym nie mam pojęcia, co będzie. Będzie tam. I moja sypialnia. O, i tutaj będę spał. No. Czyżby to było na koniec? Znaczy na tyle dzisiaj? Czyżby to był już koniec? Okej. No to już chyba będzie na tyle. W dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie pobudowaliśmy. Dzisiaj właśnie był taki odcinek bardziej trochę budowniczy. W sumie to by się przydało trochę to jeszcze oświetlić. Żebym nie miał żadnych nieprzyjemności z różnymi potworkami tutaj. Nie wiem czemu gram na easy, ale jeszcze się nic tutaj nie pojawiło wokół mnie. O, ale już słyszę gdzieś zombiaka. Pewnie tu gdzieś jaskinia jest. Siup i siup. Dobra. Jeszcze można dać tutaj po pochodni. Tutaj również. Chcę, żeby cały dom był ładnie oświetlony. Znaczy całe te... No na razie ten fundament. Żeby on był ładnie oświetlony, do tego chodźmy na górę. Ojej. No chyba tutaj będzie gites. Nie tym, tym. Idziemy. Okej, i tutaj jeden. O, i tutaj będzie dwa. Będzie fajnie wyglądał w nocy. Okej, to oświetlimy go i zakończymy dzisiejszy odcinek. Nie, to się nie uda. Tutaj ja muszę się wspinać.
Aha, będzie ładne światełko. Lubię światełko. Tak, słuchajcie, w następnym odcinku zrobimy tutaj już sobie jedno. O, też w trybie przyspieszonym, mam nadzieję. Albo od razu dwa zrobimy. Tylko będę musiał trochę materiałów sobie nazbierać. I między odcinkami wyrównam tam teren. Jak pewnie zauważyliście, słyszę muzykę. Jak pewnie zauważyliście, częściej dodaję z mapy Single Block Challenge. Nie wiem dlaczego, teraz się zabierzemy ostro do roboty za tą serię. Tak, teraz będziemy robili tą serię. Bo jednak na razie kręcę dwie naraz, trzeba jeszcze się zająć troszeczkę innymi grami niż tylko Minecraftem. Okej, tu już mamy chatkę oświetloną, gdzie jest słoneczko, słoneczko zaraz zajdzie, bardzo ładnie. O, i teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w nocy. Muzyka jest za głośna. O. Dobra, powrzucamy sobie wszystko. A, to sobie weźmiemy. To mi niepotrzebne, to mi też niepotrzebne. To mi też jest niepotrzebne. No, jeszcze trochę drewna na tym. Dobra, i to resztę sobie zostawię. <coughs> Przepraszam. No zachodź! Zakończymy odcinek na dachu. Ja lubię kończyć odcinki na dachach. No dobra, teraz sobie popatrzymy na razie na zachód słońca. O, moje budki. Zdejmiemy buty. Z siekierą? Nie. No zachodź, rzesz. Czemu taka mgła jest? Jak tą mgłę wyłączyć? Zmienimy się na polski i wyłączymy mgłę, bo mgły nienawidzę. Opcje graficzne. Cząstki. Wszystkie chmury. Ty no, gdzie to jest? Gdzieś pamiętam dało się wyłączyć mgłę. Może chmury wyłączymy. Zobaczcie, jaka mgła jest, ej. To jest brzydko to wygląda. Bardzo brzydko. No, nie podoba mi się to w ogóle. Mam mało FPS-ów. Dobra, słoneczko już zachodzi. Spójrzmy na nasz dom. Czekam, aż będzie idealnie ciemno. O, i mamy kolegę. I tam, widzicie, tam stamtąd, o, tam o klocek akurat. Czekajcie, pokażę. Stamtąd o walnął klocek, ja to widzę. Ty głupi endermanie. O, fuck! Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Odejdź.
<laughs> I co, debilu? Czekaj, trzeba go jakoś wykiwać. Bo on mnie zaraz zabije. On się na mnie uwziął. Czekajcie, mogę go tak... Ja go spróbuję zabić. Dostał. Chodź, frajerze. Ja go zabiję. Tak, zabiję Endermana i idziemy spać. Czekaj. Gdzie ty, Mendo, jesteś? No chodź. No od razu zniknął, jaki debil. A, do wody wleciał. Chodźcie, go wykiwamy, idę do wody. Chodź. No chodź tu, Endermanie. Mam jakiś miecz? Będę patrzył mu się, nie będę mu się patrzeć w oczy. No chodź tu, debilu. Giń! Ojej, zniszczył mi się miecz. Do wody! On mnie zabije. Widzicie go gdzieś? A gdzie on jest? Tam idzie. O nie, będzie krzyczeć. Nie krzycz na mnie. Ała! Zostaw mnie! Gazu do workbencha, ja się boję. Żebym trochę więcej życia, tym z tobą walczył. Dobra, chodźcie go uderzymy. Ała! Zostaw, zostaw! Odejdź! Odejdź, odejdź, odejdź! Odejdź, odejdź! Odejdź! Tam jest pająk. Czemu uciec? On na mnie krzyczy. Nie bądź na mnie zły, Endermanie, ja nie chciałem. Zabiłem go! Fuck yes! Zabiliśmy Endermana. Dobra. Zakończymy z parą. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!